W sieci. Wszystko przykrywają. Co tylko się ważnego dzieje i nikt nie jest w stanie tego pokazać, przebić się przez to. Jacek i Michał Karnowscy rozmawiają z aktorem i satyrykiem Januszem Rewińskim. Mieszka pan na wsi, prawdziwej, daleko od Warszawy i większego miasta. Wiemy też, że telewizję ogląda pan rzadko, ale informacja o abdykacji Benedykta szesnastego doszła do pana chyba szybko. Tak, bo ludzie o tym bardzo dużo dyskutują. Rzecz jest trudna i dla wielu niezrozumiała. Na dodatek w tych prognozach na temat następcy pojawiają się głównie kandydaci z Afryki. I nie ma co ukrywać, ludziom na wsi włosy dęba stają z obawy, co będzie dalej, bo jest przypowieść o tym, że gdy przyjdzie papież Murzyn, nastąpi koniec świata. Jako katolicy nie powinniśmy kierować się kolorem skóry człowieka, to po pierwsze, a po drugie nie powinniśmy chyba takich wróżb uznawać. Zapewne, ale mówię prawdę. Mówię, co ludzie myślą i trudno się dziwić, bo ten czarny papież to coś, co się ludowi nigdy nie mieściło w głowie. To było jak las Birnam z Macbeta, który ma podejść pod zamek. To znaczy, że nigdy nie podejdzie. A podszedł, jak wiemy. I oczywiście możemy używać argumentów teologicznych, ludzie mocno wierzący pokiwają głowami, ale gdy popatrzycie sobie w oczy zwykłych, porządnych katolików, zobaczycie strach przed końcem świata. Pan też odczuwa niepokój? Tak, mnie to też niepokoi, jednak z innego punktu widzenia. Zastanawiam się, czy rezygnacja Ojca Świętego nie wiąże się z jakimiś niedobrymi zabiegami za kulisami. Czy jakiś tam współczesny pan Turowski lub inny szpieg swojej roboty nie zrobił. Może Moskwa albo Berlin coś tam chcą sobie załatwić z tej strony i działają. Na dodatek Koreańczyk Północny właśnie przeprowadził próbę jądrową. Mężczyznom wolno się ze sobą żenić. No różne znaki mamy niedobre. I trochę żartuję, ale trochę mówię serio. Nie dzieje się dobrze. Annę Grodzką, do niedawna Krzysztofa Bęgowskiego, jako kandydatkę na marszałka Sejmu też pan wpisuje w tę linię? Nie, bo to jest po prostu gruba prowokacja pana Urbana. Piękne było zdjęcie u was w tygodniku w sieci, pokazujące tego faceta z tymi rękami przyłożonymi do czoła, jak rogi diabła, z tym wywalonym językiem. Cały czas robi to samo. Tak się składa, że ja go poznałem, gdy był redaktorem Zagierka. Potem bywał moim widzem, między innymi na recitalu Jonasza Kofty. To o nim Kofta napisał fraszkę, że gdyby Urban nosił turban, to zamiast świni byłby Chomeinim. Mógł, bo to był jego kolega. Ale dlaczego wyczuwa pan Urbana w operacji pod tytułem Grodzka? To oczywiste dla kogoś, kto wie, skąd się wzięła ta cała grupa w polityce i kto wie, jak działa Urban. Dodajmy do tego życiorys oraz karierę w P R L i wszystko staje się jaśniejsze. To jest ich człowiek, z tej czerwonej brygady, wysłannik na kolejne trudne fronty. Fakt, że przebierze się w sukienkę, niczego tu w ogóle nie zmienia.
Po co im ta cała afera z tą osobą? O co tu chodzi? O to samo, o co chodziło Urbanowi, gdy zakładał swoje pismo po upadku P R L. Żeby zohydzić to wszystko, co mogło wtedy się podnieść, odrodzić, odrestaurować. Żeby od razu to było uznane za wstrętne, fałszywe, nieatrakcyjne. Już wtedy Sejm był zohydzany, marszałek Kern był zohydzany, bo ta Polska ma być do niczego, parlament ma być niepoważny, śmieszny. Poważny ma być Bundestag? Dokładnie. Berlin ma być poważny, Moskwa ma być poważna, a my mamy nie przeszkadzać im w interesach. Także prowokacyjny charakter tej sprawy z wicemarszałkinią, jak to się teraz mówi, jest tak widoczny gołym okiem, że już nawet Platforma pragnąca być postępowa tego nie wytrzymała. Za dużo prowokacji? Możliwe, ale zdecydowała zapewne pewna milady. Przyleciała do Tuska i zawołała: no nie rób mi tego, nie może być tak, że ja jestem marszałkiem, a wicemarszałkiem jest ładniejsza ode mnie. Będą mówić o nim, o niej, a nie o mnie. Zrób coś. No i Donald zrobił. Ale Niesiołowski przejechał się Urbana limuzyną, nakrzyczał na dziennikarza, który o to pytał, więc wyszło kwita. Nie ma Urban krzywdy. Może przykrywają tym bezrobocie? Wszystko przykrywają. Co tylko się ważnego dzieje, przykrywają. I nikt nie jest w stanie tego pokazać, przebić się przez to. Rzucają jakieś miliardy, nikt nie potrafi tego policzyć, każdy czuje, że coś się nie zgadza, ale to jego mało dotyczy. Robią propagandę, jaką chcą, na każdym kroku. I ludzie tego nie widzą? On to mówi do innych ludzi. Ogromna część nie wierzy w żadne jego słowo i widzi, gdzie są prawdziwe problemy. Ale każdy jakoś tak nie może się zebrać, każdy czuje się niepewnie i samotnie. Weźmy rolników z Zachodniopomorskiego, którzy protestują przeciw wykupowi ziemi przez cudzoziemców, głównie Niemców. Protestują tam sobie, ale do Warszawy jakoś dojechać nie mogą. A gdy przyjdzie wiosna, już nie dojadą, orać i siać będą musieli. I tak w każdej sprawie. Protesty są, jednak nijakie. Z faktu, że dużo działaczy przejdzie sobie przez miasto, nic kompletnie nie wynika, żeby nie wiem jak się wytężali. Zwłaszcza że władza jest jak guma. Tu przepuści, tam się schowa, tego nabierze. Potem protestujący powiedzą, że było ich trzysta tysięcy, a rząd, że nie, że trzydzieści tysięcy. I tak co chwila wypuszczają parę ze społeczeństwa. Może ludziom jest po prostu dobrze. Miastowi byli dotąd zadowoleni, a reszta nikomu nie wierzy. Tyle razy zostali oszukani, choćby z tą Unią. Jak się cieszyli, że będzie dopłata połowy ceny do traktorów. No i jest. Ale traktory po drodze zdrożały czterokrotnie. O tym rozmawiają rolnicy, albo o mleku. Pobudowali sobie te unijne obory, krowy postawili na betonie, dają jeść do pyska, wygarniają spod ogona, ale ze stada pięćdziesięciu krów mają tyle mleka, ile kiedyś od dwudziestu. I to niedobrego.
Krowy na dodatek, jak mówią rolnicy, nie chcą się zacielać. Tak, panowie, natury nie oszukasz, wszystko ma konsekwencje. Nie wiem, może to skutek tego G M O. Podobno u nas go nie ma. Gdzie tam? Od dawna jest. Rolnicy to sieją, bo robale im tego nie zjadają. Dużo ziarna jest z takiej uprawy. Rolnicy polscy naprawdę zabrali się do pracy. Nauczyli się najnowszych technologii, procedur, zasad unijnych. Pracują jak motorki, ale co z tego? Zyski niewielkie. A jeszcze przyjeżdża Niemiec, Holender, podstawia słupa i kupuje ziemię za taką cenę, że naszego nie stać. A tamtym i tak tanio. To prawdziwe zjawisko? To epidemia. Pomorze to już między nami mówiąc w ogromnej części znów jest niemieckie. Sto, dwieście, trzysta hektarów, nie ma problemu. Ale jak ma być inaczej, skoro w sprawie Smoleńska mamy do czynienia z tak potężną kompromitacją? Skoro tam spadł samolot z prezydentem, najważniejszymi osobami, a nasze władze udają, że to komuś rower ukradli. Moja pierwsza myśl dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego była taka. To jest sprawa K G B. I myślę tak dalej. Wiemy coraz więcej. Może nawet udowodnimy wszystko. I co? Kto pójdzie umierać za Kaczyńskiego? Ale jednak nie udało się zgasić sprawy, na co liczyły władze zarówno polskie, jak i rosyjskie. Pewnie. I wiele lat jeszcze nie zgaszą. Jednak co z tego? Do dzisiaj trwa sprawa katyńska. Wypierają się w żywe oczy. Obawiam się, że gdy przyjedziemy wreszcie po ten wrak, znajdziemy jedną starą oponę. Reszta będzie rozkradziona. To wszystko wygląda, jakby zostało zaplanowane. Jest takie zdjęcie, nagrodzone zresztą później, które przedstawia Putina patrzącego na Tuska podczas spaceru po molo w Sopocie. Zdjęcie wykonano pierwszego września, a wzrok rosyjskiego przywódcy wyraża takie zdziwienie słowami naszego szefa rządu, propozycją, jaką pewnie chwilę wcześniej usłyszał, że to jest ikona, symbol, dowód i zaświadczenie zarazem. To był akt założycielski całej sprawy. Tam nastąpiła decyzja, tam dobito targu. Potem poszło płynnie. Rozdzielenie wizyt w Katyniu, katastrofa w Smoleńsku, ściskanie się Tuska z Putinem na tym pogorzelisku, aktorstwo jak z kółka teatralnego. Wreszcie seria rzekomych samobójstw tych, którzy w tej kwestii mówili prawdę. Tylko czekać, kiedy tu pod oknem pojawią się jacyś tacy pomocnicy, wstrzykną ampułkę i mogą potem wszystko z człowiekiem zrobić. Jedno tylko budujące, że w październiku miało zostać zamknięte śledztwo w sprawie śmierci generała Sławomira Petelickiego, a nie jest. Balistykę pocisku badają. Jak widać, jest coś do badania. A premier rusza w Polskę. Daleko zajedzie? Nie sądzę, chyba że będzie odwiedzał tylko miejsca wcześniej sprawdzone pod kątem zadowolenia obywateli.
Już raz go kibice nieźle przegonili i szybko wtedy wracał. Na marginesie, sporo tych młodych, którzy głosowali na Palikota, musi dzisiaj pluć sobie w brodę, że tak się dali mu nabrać na obietnicę, iż załatwi im legalne zioło. Było to zresztą celem władzy, która zorientowała się, że w środowiska kibicowskie wchodzi prawica, a oni sami się coraz lepiej organizują. Nie uszło to uwadze byłych esbeków, których na stadionach i w różnych rolach nie brakuje. Wymyślili więc zioło dla wszystkich, oddelegowali Palikota i udało się. Zagospodarowali energię buntu. Dlaczego pan mówi, że oddelegowali? Sam się zorientował, że może tam zyskać. Panowie trochę chyba udają naiwnych. Palikot brał udział w prywatyzacji ogromnych zakładów. Przemysł monopolowy, tam nikogo przypadkowego nie dopuszczano. Połączy się Palikot z Kwaśniewskim w jednym związku politycznym? Na razie wygląda na to, że były prezydent komuś tam podpadł, z czegoś się nie wywiązał. Może chodzi jeszcze o zobowiązania z afery Rywina. I podzielili Polaków. O tak. Ta operacja podziału, atomizacji społeczeństwa została przez speców w tej dziedzinie przeprowadzona perfekcyjnie. Ludzie patrzą na siebie wilkiem, wyzywają od kaczystów, sami z siebie. Długą drogę przeszliśmy od wielkiego długopisu Wałęsy do dzisiaj. Śladu nie ma po tamtej jedności. Co mogli, zbrukali. A na koniec wsadzili w czaszkę świętej pamięci Anny Walentynowicz brudną rękawiczkę rosyjską. O tak, po prostu, by jeszcze bardziej upokorzyć Polaków. Żadnego światełka w tunelu? Światełko jest zawsze. Przekonanie, że wszystko jest przewidywalne i kontrolowalne, nie jest prawdziwe. Nawet komunizm przecież upadł. Ciekawe rzeczy się teraz dzieją, choćby w młodym pokoleniu. Jak z podziemi wyrasta wielka fascynacja młodych żołnierzami wyklętymi. Co się jednak dokładnie w tych młodych głowach dzieje, nie wiem. Nie potrafię sobie wyobrazić. Nikt chyba nie wie. Dotknięci bezrobociem na pewno sporo myślą. Jedno jest dla mnie pewne, nic się w Polsce nie zmieni, dopóki nie powstanie silna, niezależna telewizja. A Jarosław Kaczyński może dać radę wykonać jeszcze jeden skok? Chwycić władzę? Na pewno spróbuje. Ale musi precyzyjnie odpowiedzieć na pytanie, co ma pociągnąć tych, którzy dziś stoją z boku, boją się, uważają, że inaczej być nie może. Może oni się ruszą dopiero, kiedy dojdziemy do dna, jak na Węgrzech. Ale dna nie będzie. Mądre głowy pilnują. Tu kogoś przymkną za korupcję, tam dosypią pieniędzy. Poza tym dla Polaków, którzy przeżyli ten brud komunizmu, tę potworną beznadzieję i szarość, słowo kryzys znaczy co innego niż choćby na Zachodzie.
Musiałoby być naprawdę źle, by ludzie się zbuntowali. Nakłada się na to jeszcze syndrom, o którym mówi poeta. Od trzystu lat mamy tu wewnętrznych Moskali. I oni robią wszystko, byśmy jako naród zapomnieli o przeszłości, o tym, co było. Dlaczego nasi rodacy poszli do powstania styczniowego? By to zrozumieć, trzeba wiedzieć choćby, co to była branka do rosyjskiego wojska, że kiedy chłopaka wzięli, to już nie wracał, ubity gdzieś tam na krańcach imperium. A jeśli wracał, to po trzydziestu latach. Kto to dziś zrozumie z tych, którzy mają do wyboru pisemka, w jakich jedna gwiazdeczka ogłasza, że będzie miała dziecko, a druga zabija swoje o beton? Przecież to do cholery jakiś nienormalny świat. Tylko u nas? Tylko w Polsce? Oczywiście w całej Europie. Ale tylko my jesteśmy pomiędzy Scyllą a Charybdą, pomiędzy Rosją a Niemcami. Nas szczególnie na to nie stać. Dlaczego tylu aktorów tak lekko i często wykrzykuje ostatnio, że oni też nie są patriotami, oni też nie chcą za Polskę umierać, oni też nie lubią polskości? My aktorzy, bo tak będzie to brzmiało lepiej, nie jesteśmy politykami, jesteśmy ludźmi wrażliwymi. Czucie i wiara mocniej do nas przemawiają niż szkiełko i oko. Jesteśmy więc podatni na wszelkiego rodzaju manipulacje. I dziś oni wierzą w to, co mówią, szczerze uważają to za prawdę. Dlaczego przez tak wiele pokoleń nie było tylu ludzi tak skorych, choć naprawdę straszliwie głupich, by szydzić z historii narodu i państwa? Nacisk zaborców był potężny, a jednak się sprzeciwiali. Bo były dwory i one promieniowały innym, narodowym przekazem. A ma rację Katarzyna Łaniewska, kiedy w poprzednim wydaniu w sieci mówi, że dziś obóz władzy ma zdolność zniszczenia kariery każdego niepokornego artysty? Że każdego odważnego może producent, decydent, dyrektor zablokować? Nie tylko może, ale musi. Dostanie telefon albo subtelniejszy sygnał, prostą instrukcję i będzie wiedział, że jeżeli chce jeszcze coś podziałać, to tego ma zgnoić, odciąć, wyrzucić i cześć, załatwione. W tej sferze także zresztą widać, jak wiele przeniesiono z P R L, jak ludzie będący wtedy przy władzy są przy niej nadal. A młodsi to często dzieci ówczesnych prominentów, funkcjonariuszy. To ważne, kto pochodzi z jakiej rodziny? Ważne. Polska to nienormalny kraj. Nawet w porównaniu z innymi państwami komunistycznymi. Nas obserwowano szczególnie jako kraj tranzytowy. Tutaj nie było przypadków. Zresztą podobnie jak wcześniej. Miejscowi Moskale od trzystu lat dostają paniki, gdy władza im się wymyka. I ktoś, kto wyrasta poza ich kontrolą, dostaje w łeb. Nic a nic się nie zmieniło. Dzieci resortowe tłumaczą, że za czyny rodziców nie są odpowiedzialne. Nikt im nie każe brać odpowiedzialności. Jednak ludzie powinni wiedzieć, kto skąd jest. Dlaczego? Co to zmieni? Nie tyle zmieni, lecz wyjaśni. Często przecież patrzymy na kogoś, słuchamy, obserwujemy i zastanawiamy się, jak można być tak podłym? Jak można robić takie rzeczy?
Być takim usłużnym wobec władzy. Informacja, że ojciec jakiejś znanej dziennikarki był szefem S B tam i tam, jest istotna. Pozwala spojrzeć na jej karierę w całości, zrozumieć, dlaczego tak łatwo jej szło, dlaczego drzwi miała zawsze otwarte, gdzie chciała. Koledzy tatusia o niej nie zapomnieli, pomagali. I na drugim biegunie. Cieszę się, że wiem, iż ojciec Tadeusza Płużańskiego, dziennikarza i historyka, był w celi śmierci, był niszczony przez komunistów. To także ważna informacja. Podobnie jak wiadomość, że ten czy tamten został wyszkolony w Moskwie w sztuce manipulowania, oszukiwania. No nie powiecie chyba, panowie, że to nieważne. Nie, to ma wielkie znaczenie. Ale i tak najgorsze wrażenie robią na mnie przerażająco puste, bezdennie głupie oczy tylu osób mających dziś wpływ na opinię publiczną. Zupełnie niczego nie rozumieją, a nauczają. To jest dla mnie najtrudniejsze do zniesienia.
W nowym wydaniu tygodnika w sieci. Lemingi biednieją. Co zrobią? Pisze Robert Mazurek. Ponadto Robert Radwański o tym, co naprawdę zdarzyło się w Izraelu. A także nasz raport. Niezwykłe sukcesy Polaków za oceanem. Czytaj w sieci. Nowy odważny tygodnik młodej.